Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. W dzisiejszym odcinku w planach jest sprawdzenie, ile uda mi się zarobić, wystawiając wszystko do sprzedania, albo większość, no zobaczymy, co tam dam radę sprzedać oczywiście, z taką różnicą, że nie będę zawyżał cen, tak jak to robię zazwyczaj, żeby zarobić jak najwięcej, tylko będę sprzedawał po cenach sugerowanych. Zobaczymy, ile uda się sprzedać i zobaczymy, ile zarobię. No i pierwszy sklep wygląda następująco i powiem wam szczerze, że już w czasie wystawiania już zarobiłem dwieście osiemdziesiąt tysięcy, więc naprawdę wychodzi na to, że będzie dobrze. Zobaczmy, co się stanie za dziesięć minut, jak ten sklep będzie wyglądał. No i dziesięć minut później mamy sprzedany tylko charm, więc prezenty może za dużo naraz ich sprzedaję i dlatego nie schodzą. Pozmieniajmy to troszkę. Okej, tym razem mamy troszkę inaczej i okazało się, że jeden charmstone wpadł mi z powrotem do plecaka. Nie wiem, jak to się stało, ale wpadł z powrotem do plecaka, więc wystawiłem go jeszcze raz za sto czterdzieści, tak jak widzicie. Klucze po pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. Em, tutaj mamy za sto sześć, za szesnaście tysięcy dziesięć prezentów, zostawiłem dziesiątkę i wstawiłem jeden za szesnaście. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. To samo z X Large Christmas Present. Tutaj siedemdziesiąt trzy przecinek cztery, a tutaj trzysta sześćdziesiąt siedem za pięć prezentów. Dodatkowo postawiłem jeszcze Small Christmas Present po, jed-, po tysiąc dwanaście. E, albo tysiąc sto dwadzieścia, jeden przecinek dwanaście ka. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Klucze dałem po pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt, mimo że za sześćdziesiąt schodzą bez problemu. No ale zobaczmy, jak teraz pójdzie. Zobaczymy za dwadzieścia minut, jak to wyszło. No i sprawa wygląda następująco. Mam już jeden przecinek siedem miliona. Całkiem spoko to idzie. Raczej mam coraz mniej rzeczy takich, które wszyscy kupują. Zostało mi bardzo dużo prezentów, więc zaczynam wystawiać same prezenty. Mm, powiem szczerze, schodzą pojedynczo. Pojedynczo jak wystawiam, to schodzą, y, w paczkach już trochę gorzej, ale jeszcze trochę próbuję, więc zobaczymy teraz, jak to pójdzie. No myślę, że jakieś czterdzieści minut i zobaczymy, co się udało zarobić. No i teraz, jak widzicie, mam zarobione trzy tysiące siedemset czterdzieści, więc bardzo ładnie to idzie, em, ale zostało mi troszkę mniej rzeczy do sprzedania i troszkę tańsze, więc teraz zobaczymy, jak to pójdzie. Może jeszcze jakieś osiemdziesiąt minut posiedzę i spróbuję coś sprzedać. Zobaczymy, co z tego teraz wyjdzie. No i minęło osiemdziesiąt kolejnych minut. Jak widzicie, mam nazbierane cztery miliony i dwieście osiemdziesiąt tysięcy, więc zarobiłem dzisiaj ponad cztery miliony. I co wam mogę o tym powiedzieć?
<laughs> Zarąbiście, no bo to jednak cztery miliony, a z drugiej strony, no co z tego? Gra idzie tak bardzo w stronę pay to win, że żeby zdobyć huge'a w tym momencie, no to cztery miliony nam nie wystarczą. Już y, Huge Happy Rock jest za sześć siedemset, więc to jest ogromna kwota, a każdy inny, każdy inny huge jest tylko droższy. Więc e, hmm, no naprawdę idzie to w stronę pay to win i to takimi dużymi krokami. Także no, kto nie ma zamiaru wydawać na tą grę pieniędzy, będzie miał problem. Będzie miał duży problem. No ja jeszcze wam tylko pokażę swój plecak na szybciocha. No zobaczcie, co mi tutaj zostało. Same takie y, marne itemki, na których dużo się nie zarobi. No zobaczcie, tutaj flagi, dobra, flaga jeden czterdzieści osiem tysiąca za jedną. Y, to najrzadsze chyba flagi, flagi jakie wypadają. E, tutaj czterysta dwadzieścia siedem, trzy tysiące siedemset dwadzieścia, to w ogóle nie schodzi. Nie wiem, e, jak to sprzedać. E, T N T, dobra, spoko. T N T ładnie, dobra kasa jest na tym, ale tego mało wypada. E, to T N T nie schodzi. No te owocki, ale tych owocków no też nie jesteście nazbierać w stanie, no chyba że będziecie non-stop na awku, dwadzieścia cztery na awku, na mapce będziecie stali i zdobywali te wszystkie itemki, więc naprawdę jest ciężko. Wysprzedałem wszystko droższe, co miałem. E, książki, mimo że jeszcze droższe zostały, ale książek zbytnio się nie chcę pozbywać. Potków dzisiaj nie wystawiałem wcale, ale zobaczcie, to też nie jest tak super. No tutaj jest potek szósty level i tylko siedemnaście ka za jeden, trzydzieści osiem tutaj za Lucky Pot, ale poza tym no ciężko, ciężko tutaj zarobić, więc no mówię, pay to win i to w, ostro, ostro w pay to win idziemy tutaj w tej grze. Także dzięki wielkie za oglądanie w dzisiejszym odcinku to wszystko i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, hej!